Maria, jadę do Seattle. Chciałbym odpuścić, ale nie umiem. Muszę wymierzyć im sprawiedliwość. Ellie też będzie chciała jechać. Powstrzymaj ją. Zabierz jej broń, zabierz jej konie, może ją gdzieś zamknij. Daj mi czas, żebym to skończył. Zawsze kochający Tommy. On się tam kurwa da zabić.
Powinien był mnie zabrać. A ty dać nam ludzi, żeby ścigać tych skurwieli.
Bardzo bym chciała.
Chcesz mnie gdzieś zamknąć?
Lepiej, żebyś została.
Nie ma kurwa opcji.
Lepiej, żebyś została, ale dobrze cię znam. Jedziesz z nią?
To.
Czyli chcecie się stąd wykraść? Hm?
Ta.
Pieszo?
Ta.
W stajni mają wam dać waszego konia. Weźcie trochę amunicji.
Dzięki, Maria.
Ale zróbcie coś dla mnie i sprowadźcie mojego durnego męża żywego.
Jasne.
W porządku. Ruszajcie, bo zrobi się ciemno.